Siema, z tej strony MK. Będzie szybki update po przycince, bo została skończona. I tak to mniej więcej w tej chwili wygląda. Przycinka była dosyć spora. Mnóstwo roślin stąd wyleciało. Bardzo dużo ludwigi. Wszystkie rośliny po przycince dałem znajomemu. To też taka ciekawostka, bo kupił sobie dwa raki. Te raki, jak się okazało, chyba miał parę, bo nie wiem, czy one są rozdzielnopłciowe, te, które akurat miał, czy nie. Ale w każdym razie pojawiły mu się młode w ilości około 100 sztuk. Próbował je zanieść do zoologicznego, niestety w zoologicznym też mu powiedzieli, że nie chcą raków, bo one wpierdzielają rośliny. I tak też się stało. On stracił no 100% obsady roślin. Więc wszystkie rośliny po przycince ode mnie poszły do niego i poszły jakie roślinki? No wąkrotka poszła tutaj, widzicie moją kryptokorynę, tą liściastą, zieloną. Ja mam jeszcze około 4-5 szczepek młodych tej rośliny. Poszły też młode szczepki tej żabienicy, tą, którą mam z tyłu. To, co ostatnio Wam mówiłem, że mam dziury i czy to czasem nie jest wina rasbory. I to była wina rasbory. Na liściu drugim w tej chwili złożyła mi rasbora ikrę. Ten liść został wycięty, bo ja się i tak tych młodych nie dochowam. A inne ryby, próbując po prostu jeść tą ikrę, uszkadzały mi roślinę. Nie wiem, czy ona jest tak delikatna, czy moje gurami złote, bo generalnie gurami złote mi tłukły tą roślinę, aż tak mocno po prostu próbują ją wyjeść. Co do lotosa, to lotos stracił około 15 do 20 takich dużych liści, jak widać tutaj ten na górze. Tam z tyłu gdzieś jest schowana jeszcze jedna mała szczepka, także mam w tej chwili dwa lotosy, a dwa też zostały wyciągnięte, bo były cztery. Dwa też podarowałem koledze. Co jeszcze? No, generalnie całe rośliny, wszystkie, które miałem, to zostały, żadna nie została stąd wyrzucona. Ktoś mnie tam też pytał, O tą kryptokorynę, co ja robię, że ona tak wysoko rośnie, nic po prostu nie robię. Ona z tej strony rośnie bardzo, bardzo dobrze, bardzo silnie w górę się wybiła i bardzo ładnie rośnie. Mało tego, ma już w tej chwili, wypuszcza nowe pędy, szczepki. Tam z tyłu jest jedna, tu jest druga, tutaj jest trzecia i tam jeszcze daleko z tyłu jest czwarta. Cztery szczepki tej kryptokoryny w tej chwili u mnie się pojawiły i dosyć sobie fajnie radzą i fajnie rosną. Co do pozostałych roślin, to też dają sobie fajnie, fajnie radę. Mikrozorium też fajnie rośnie, ma dosyć dużo młodych szczepek. Na tym kamieniu zaszczepiłem kawałeczek, zobaczymy, czy on sobie tutaj poradzi, czy nie. Anubias odkryty. Kręcę w dzień, więc będzie widać takie prześwity, ale anubias jest odkryty, widać, że ma tam z tyłu bardzo fajne, duże, duże, ładne liście. Też ma około w tej chwili 4 do 5 szczepek młodych, ale na razie ich nie wycinam, nie dzielę tylko kłącza, bo on był tak marny, tak brzydko wyglądał, że chcę, żeby on po prostu odżył, żeby ta roślina doszła do siebie, żeby ona miała mnóstwo liści. Jak będzie większa, to wtedy będę gdzieś dzielił to kłącze i może cały ten korzeń, który tutaj u mnie się znajduje, gdzieś jeszcze podosadzam na jakichś bokach, <clears throat> żeby to dosyć fajnie wyglądało. Co z pozostałych rzeczy? No to jak zwykle młode molinezje gdzieś się znowu <laughs> u mnie pojawiły. Tarła gurami nie mam, chociaż samiec systematycznie robi mi pianę i próbuje tworzyć gniazdo. Nie wiem generalnie po co, bo samica nie widać, żeby była gruba i nie widać, żeby nosiła ikrę. Może za 2-3 tygodnie. I to tyle. Pozostałe rośliny mają się dobrze. I to, co tam ktoś mi sugerował, że to kosiarka może robić, poobserwuję akwarium i zobaczę, czy to kosiarka, czy nie. Na pewno dam znać, co wynikło z tych obserwacji i czy faktycznie jest możliwe, żeby kosiarka mi wyjadła takie dziury, czy po prostu są to jakiś inny przypadek i coś innego się dzieje, że moja kryptokoryna po prostu ma dziury. Zobaczcie, jak po prostu w jednym miejscu wszystkie pozostałe liście, no każdy jeden liść jest soczyście zielony i nie ma żadnej dziury. I to samo jest z innymi liśćmi, więc na pewno nie jest to brak jakiegoś mikro czy makro, chociażby nawet potasu, bo jak pewnie wiecie, no, czy niektórzy może wiedzą, to często pojawiają się dziury w liściach w przypadku, kiedy mamy za mało potasu. Ja podaję nawozy, więc nie jest to raczej możliwe.
No i dobra, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o taki szybciutki, króciutki update tego, jak to wygląda po przycince. Ja oddalę, pokażę Wam jeszcze raz w całości to akwarium, jak mniej więcej ta aranżacja wygląda, jak to wygląda po całej przycince, po skończonej. I tak chcę, żeby to akwarium wyglądało. Mi się podoba, nie każdemu musi. I tego też Wam życzę, żeby Wam się Wasze akwaria podobały. Nie każdemu muszą się podobać, są różne gusta. To by było na tyle. Siema.